Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich uczestników zabawy ExtraLiga Zdrapkowa, wszystkich tych, którzy typują liczby mini lotto oraz kwotę w zdrapkach. Nie przedłużając, od razu powiem, że ja również wysłałem sobie mini lotto, no ale zobaczcie, w drugim zakładzie są dwa trafienia, w trzecim jest jednak. Gdyby ta liczba była piętro wyżej, byłaby trójeczka, no ale niestety trójeczki nie ma. Co do Was, 26 osób, pojawiły się też nowe osoby, może od razu powiem, kto zdobył punkty do rankingu. Mieczysław Stępień, jeden punkt zdobył. Justynka zdobyła jeden punkt, trafiła 23. Izabela K. 23, również jeden punkt. Martusia, czyli nasza liderka w tabeli, zdobyła kolejny punkt. Następnie Krystian jest współzwycięzcą tego odcinka, bo trafił dwie liczby. Gratuluję. Kto dalej? Kto jeszcze tu był? Jacek nie trafił nic. Elżbieta ma również jeden punkt. Paweł z kanału Wiperek nic nie trafił. Małgosia też nic. Loż. Faustynka nie trafiła, ale Edytka Gorczyca trafiła punkt jeden i do tabeli dopisujemy. Drugą osobą, która dzisiaj wygrała razem z Krystianem, jest nasza przemiła koleżanka Renatka z kanału Renata K. Również dwa trafienia. I tu jeszcze po jednym ma Czesława, Ewka, Grażynka oraz Madzia z kanału Alicja w Krainie Zakupów, również jeden punkt. Także to dopiszemy do tabeli. Ja wszystko podliczę oczywiście i na samym końcu już będzie uaktualniona tabela, bo przecież jeszcze zostały zdrapeczki i za poprawne trafienie są 3 punkty, a więc warto trafić, bo 3 punkty no to jest spora ilość zdobyczy, jeśli chodzi o tabelę i możliwość liderowania. Tu macie po prawej stronie kwoty, które mi napisaliście, ile zdrapię. No nie ma tutaj, czy jest jakieś 0, jest 0. Elka z kanału Elżbieta 2424 obstawiła, że nic nie wydrapie i jest to <laughs> chyba najbardziej prawdopodobny typ, patrząc na moje ostatnie wyniki. Tutaj mamy Dorotkę, która nam typu nie zostawiła. Również Grażyna i Mariusz również tutaj nam nie podali swojego typu. Także nie ma na co czekać. Zdrapujemy i za chwilę się dowiemy, kto ewentualnie trafił tą kwotę. Tutaj już sobie, ale nie, no przecież racja, zaraz, zaraz, zaraz. Tu jeszcze musimy zdrapać symbolicznie zdrapeczki dla tych, co wygrali dzisiejszy odcinek, a więc jest to Krystian, dla Krystiana z numerem 32, dla Renatki z numerem 6, ale nie mam drapaka, sekundka, muszę pójść po drapaczek.
Jestem, moi drodzy, już na posterunku. Są i one, są te nasze drapaczki. I szukamy siódemki dla Krystiana z kanału X Krychu X, który poprawnie dzisiaj wytypował dwie liczby w Mini Lotto. 14 i 23 poprawnie wytypował. Dla Ciebie, Krystianie, ta symboliczna zdrapeczka z numerem 7. Z numerem, przepraszam, 32. No to już jest wieczór, to już jest ta godzina, że już po prostu może się trochę kręcić. Nic nie ma, Krystian, pusta zdrapeczka. I tutaj jeszcze mamy z numerem 6 dla Reni. Trzymajcie kciuki za Renatkę teraz. Jest trójka, dziewiątka, czwórka, piątka, ósemka i ostatnia liczba to 2. Niestety Reniu też tutaj nic nie wydrapaliśmy. Czyli norma, standard. Dobra, to lecimy teraz z tymi zdrapeczkami. I tu jeszcze, tak, to mamy lotka, trzy lotki, trzy lotki. I szukamy tu jakiejkolwiek wygranej, symbolicznej może chociaż. To jest numer 110. 110, no i jest słoń. Jest pierwszy słoń, a więc osoba, która obstawiła, że 0 zł zdrapie, w tym momencie już odpada z rywalizacji, a wygrana w słoniku to symboliczna złotówka. Mamy to, mamy złotówkę, słonik drugi z numerem 99. Tu mamy jabłko, nutę, aparat, chmurkę. Nie ma nic. I trzeci słoń z numerem 111. Zobaczmy, co tu jest. Oprócz nuty i kapelusza jest jeszcze gwiazda i chmura. Dobra, czyli tutaj mamy słonie puste. Oprócz jednego, gdzie jest wygrana złotówka, ale to podsumujemy za sekundkę. I teraz trzynastka, super trzynastka z numerem 95. Szukamy tej trzynastki. Na razie jest 18, 19, 24, 20, 16, 14, 47. A więc trzynastka odpada. Trzynastka odpada. Podkowa szczęścia, ta, która dzisiaj również nie dała mi, jak nagrywałem rano, bo przypominam, że to nagrywam wieczorem, po losowaniu mini lotto. W sobotę nie będę miał czasu, czyli jak to będziecie oglądać, to już będzie po prostu odcinek nagrany w piątek po losowaniu mini lotto, a tu teraz 33, 35, 13 oraz 17, 24 nie ma, 58 również pusto, 59 też, bo tu w ogóle piątki z przodu nie ma, czwórki z przodu <laughs> też nie ma, 21 też nie ma, 14 nie ma, 16 brak, 34, w środku jest 3, 3, 3, 5 i tu jest 55 oraz 36, czyli zdrapka kolejna pusta. Cały czas trzymam fason, jak widzicie. Nawet ten lotek mi tego nie popsuje, co mi dał złotówkę. Ok, teraz dwie zdrapeczki neonowe 13 z numerem 27. Zaczynamy szukać trzynastki. Trzynastki 35, 32, 24, 28, 45, 39, 27, 17, 31, 19. Czyli na tym kończymy tą zdrapeczkę i kolejna. Kolejna jest z numerem 26. 26 i co? Kolejny pustaczek. Zapewne tak będzie. Zobaczymy, czy się pomylę. 24, 36, 38. Jest trzynastka, a więc jednak troszeczkę o, jest i druga trzynastka. No proszę. Fajnie, a więc jednak odczarowany. No i teraz sam jestem ciekaw, co tu pod tymi trzynastkami będzie. Czy będą dwie piątki? No to by wtedy było 11 zł wygrana. A czy ktoś podstawił 11 zł wygraną? Nikt. Złotówkę postawiła Ania Jeziorska, była blisko, ale niestety ta zdrapeczka wygrała. Czy ktoś dał 11 zł? Tak, jest jedna osoba, to Faustynka Gorczyca postawiła 11 zł, więc gdyby tu były dwie piątki, ona zdobędzie 3 punkty w tabeli. No byłoby to fajny wynik, przyznaję. Zobaczmy zatem w ostatniej zdrapeczce, co my tu mamy. Tak, jest piątka i jest piątka, czyli wiadomo, że tu jest 10 zł wygrana, w neonowym 13 oraz złotówka jest wygrana w słoniku, w lotku, w trąbalskim. Łącznie jest 11 zł na 20 zł zestaw, 11 zł zwrotu. No i zobaczcie, 11 zł nie chce być inaczej, jest tylko jedna osoba, która świetnie wytypowała dzisiejszy mój draping. Zobaczcie, czy można tak sobie trafić, powiedzieć, a wydrapiesz za 11 zł i pach, i jest. No, niebywałe szczęście, prawie tak duże jak w tym mini lotto. Jedyna osoba, Faustynko, bardzo Ci gratuluję, świetny wynik, są 3 punkty w tabeli, będziesz chyba gdzieś tam w czubie. No także ja to zaraz wszystko sobie podliczę, wszystkie Wasze typy, Wasze punkty i zamieszczę na końcu tabelę po drugiej kolejce. Także moi drodzy, bardzo Wam dziękuję. Ja za chwilę jeszcze tylko podam Wam zestaw na poniedziałek, który będę drapał, ponieważ sobota i niedziela, wiadomo, są dniami przerwy, dniami na regenerację, na odpoczynek od YouTube'a, chociaż i tak będę zaglądał wasze filmy, oglądał, ale ja już dzisiaj, a znaczy w sobotę ani w niedzielę kręcić nie będę, mówię dzisiaj, no piątek wieczór nagrywam, ale Weekend mam małą przerwę, zaczniemy od poniedziałku, ale oczywiście pod tym filmem możecie zostawiać swoje typy. Zaraz podam jaki zestaw, typy na ten zestaw oraz na mini lotto, które będzie w poniedziałek o 22. Także zaraz Wam pokażę, jaki zestaw drapiemy w poniedziałek. Słuchajcie, moi drodzy, zanim jeszcze podam zestaw zdrapkowy na poniedziałek, to przecież zapomniałem, że Mariusz z kanału, jaki to był kanał, już Wam mówię, dużo już Was jest, Mariusz Gorniak, taki kanał, on przecież 2 złote wygrał, ale nie napisałeś mi, Mariusz, w komentarzu, co mam za te 2 złote zdrapać, no więc wybrałem właściwie kolejną siódemkę i teraz dla Ciebie, że tą siódemkę też zdrapię, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby było sprawiedliwie. Ja wiem, że pewnie zapomniałeś o tym, ale ja pamiętałem, teraz mi się przypomniało i ta zdrapeczka jest dla Ciebie, no jest pusta, także tutaj już kończymy historię z tymi wygranymi dwuzłotowymi. A teraz, kochani, zestaw na poniedziałek, już Wam mówię. Czekajcie, zrobię tutaj porządek, bo tych zdrapek tu się tyle nazbierało. Classic Black 7. Classic Black 7 z numerem 20. Kolejna podkowa szczęścia. Zobaczcie, miałem już tyle, chyba 4 czy 5 w premierach. Jeszcze nic nie wydrapałem w tej podkowie, właściwie podkowa nieszczęścia dla mnie. 34 to będzie na poniedziałek. Kierunek kasa z numerem 9. Siódemeczka z numerem 7. Oj, 7 i 7 może będzie szczęśliwa. I dwa lotki. Łącznie tak 10, 20, 24 zł za ten zestaw. I waszym zadaniem, oczywiście to moja prośba, nie musicie tego pisać, ale bardzo będę się cieszył, jeżeli napiszecie mi w komentarzu pod tym filmem właśnie, ile zdrapię w tym zestawie za 24 zł. I oczywiście bardzo proszę o zostawianie typów na losowanie mini lotto, które odbędzie się w poniedziałek o 22. Tak jak mówiłem, w weekend jest przerwa, nie nagrywamy, odpoczywamy. Serdecznie Wam dziękuję. Życzę Wam miłego weekendu. Będzie się powoli kończyć majówka, wrócimy do rzeczywistości. No chociaż nie wszyscy, bo ja na przykład dzisiaj idę do pracy w sobotę, w niedzielę na szczęście nie. Także to tyle. Życzę Wam wysokich wygranych, będę odwiedzał Wasze kanały i oczywiście jak się pożegnam, zostawię Wam na końcu tabelę przede wszystkim może głównie część tej tabeli, bo całej nie zmieszczę, ale 6 osób, czy tam 7, które są w czubie z punktacją Wam pokażę. Oczywiście ja wszystko sobie zapisuję, to nie jest tak, że ktoś ma 2 punkty, a ja go nie pokażę, bo na przykład zajmuje w tabeli 14 miejsce, no to ja cały czas wiem, że jest na tym 14 i te punkty się calutki czas będą sumować, także nie bójcie się. Może jeżeli znajdę jakiś czas, to pokażę też całą tabelę, ale myślę, że na razie nie ma to sensu, bo jest dużo osób, co ma po jednym czy 2 punkty. Także miłego weekendu, dużo wygranych, trzymajcie się, cześć!